Dawaj Lesnarkę! Złap za głowę!
Numer trzy przygotowują się białe pasy Dawid Kopta, Rio Grande Jelenia Góra oraz Szymon Krupa, Fight Club Orzeszów.
Ale nie kop.
To jest walka finałowa.
Pociągnij go za głowę! Pociągnij go! Dupa niżej!
Oskar Czop, Person Gold Team Bielawa.
Ale ma być porządne wejście!
W finale meldują się po pokonaniu Michała Ciupana.
Porządne wejście, nie pół na pół! Hop i mocno!
Dobrze!
Tak to właśnie miało wyglądać.
Pomiędzy Jakubem Sarneckim,
Został na kolanach.
Przechodź gardę.
Arturem Gałeckim,
Trzymaj! Trzymaj Lesnarkę, trzymaj! Są punkty! Zmień biodra!
Zmień biodra do normalnej bocznej.
Przejdź do normalnej bocznej! Przejdź do normalnej, bo cię przywróci.
Cofnij lewą nogę pod dupę swoją.
Lewo, zmień biodra!
O tak.
Oj, trzymaj, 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 stabiluj, wy, wyciągnij mu łokieć.
Łokieć wyszarp prawą ręką.
Zabierz jego łokieć z prawej ręki spod siebie. Tak, zabierz go i zmień teraz pozycję.
I teraz zmień biodra nisko.
Zmień. I zmień biodra. I bardziej go przyciśnij.
O, już spuch.
A i dawaj Lesnarkę, spokojnie. Zmień biodra teraz. Nie odchylaj się tak bardzo. Nie odchylaj się. Do niego.
Do niego, Lesnar.
Do niego Lesnar biodrami. Dalej, zabierz sobie tą jego rękę i wybierz.
O właśnie tak. I leżysz teraz.
I teraz powoli możesz do dosiadu, nad dosiadem pracować. Połóż tą nogę. Połóż prawe kolano.
Prawe kolano na ziemię, Lesnar. O tak.
Niech się obróci.
Dobrze. I kończysz to.
O, wracaj, wracaj. O, dobra, i teraz skończ.
Dobrze. Teraz kończysz.
Złap sobie nogami dobrze. Dobra, dobra, jest, jest, jest.
Jest, ekstra. <laughs> Mamy czempiona.